W dzisiejszym odcinku zrobimy coś naprawdę bardzo, bardzo szalonego Ponieważ pozbieramy jak najwięcej owoców tylko się da w Pet Simulator X I potem zobaczymy ile one tak naprawdę dają Jak widzicie mam zakupiony Game Pass, który pozwala mi na założenie nieskończonej ilości petów I zobaczymy tak naprawdę jak będzie wyglądał damage, jak będą wyglądały coiny, Właśnie jak zamiast zbieramy ogromną ilość owoców Więc wydaje mi się, że odcinek będzie naprawdę bardzo ciekawy, bardzo fajny Dodatkowo mam swój prywatny serwer, dlatego będę mógł sobie cały czas te owoce mega szybko, mega fajnie far. me. A wy dzisiaj za darmo do wygrania będziecie mieli Golden Huge Heliroka, tylko to byście oglądać odcinek do samego końca. Ja jeszcze przypomnę wam o subskrypcji, o łapce w górę i już lecę z nagrywaniem tego odcinka. Muszę swoje pety na razie odłożyć do banku ze względu na to, że po prostu mam ich za dużo i po prostu nie chcę, żeby było tutaj lagi. Dlatego sobie założę wszystkie moje zwierzaki z super teamworkiem i mam nadzieję, że one mi tak naprawdę tutaj wystarczą. Myślę, że na zwykłym świecie do niszczenia owoców one oczywiście wystarczą, ale potem sobie oczywiście to wszystko zrobi, ponieważ jak wyszedłem i wszedłem, to mi oczywiście wyzerowało te pety. No chociaż na razie możemy sobie tyle zostawić, to i zaczynamy oczywiście farmić. Farmimy każdego jednego owoca, którego spotkamy na swojej drodze, oczywiście one się zapisuje, jak wychodzimy i wchodzimy na serwer, dlatego naprawdę bardzo fajnie je farmić. No i przede wszystkim się to po prostu opłaca. No i w komentarzu możecie też napisać, ile wy najwięcej mieliście owoców i właśnie czy na przykład przed farmieniem sobie waluty, czy właśnie przed jakimś openingiem sobie farmicie to owoce, czy to olewacie. No i na Fantazy totalnie się tego nie opłaca zbierać, to zobaczcie to. O, dobra. Tutaj się trochę owoców pojawiło, ale serio No tak naprawdę to nie było nic tam Na samym początku, ja jednego owoca Przez dwie krainy nafarmiłem No i cały serwer z owoców I jak wiecie, w lewym dolnym rogu Tak się prezentuje mój wynik i to jest naprawdę Mega, ale no to mega OP, zobaczcie Poświęcicie na to około 7 minut i zobaczcie Jakie możecie mieć boosty Najbardziej to teraz chyba widać sobie spina, bo zobaczcie W jakim ja tempie tak naprawdę chodzę To jest to dużo szybszy od najszybszej deski Dalej no, resetujemy serwer i robimy to od nowa Ium, zobaczcie w jaki tym ja tak naprawdę biegam Po rozwale jednego serwera, przecież to potem To się nie będzie tam ubiegać. Te analasy są naprawdę mega op Macie tutaj porównanie oczywiście jazdy Deską, takie wiecie, to jest deska, która ma Oczywiście trzy ognie, nie? Tutaj mamy takie Iuuu, to jest jakieś trzy razy szybsze No niesamowite, tylko jak widzicie Właśnie to jest to, o czym mówiłem, oczywiście No wszystkie pety mi się tutaj po prostu Zaniedboją, no i trzeba poświęcić Właśnie jakieś koło 30 sekund na to, żeby sobie te wszystkie pety, no dobra, może koło Minuty z super teamworkiem pozakładać, to jest Akurat mega duży minus. No, ale teraz, gdybym chciał sobie, oczywiście, te wszystkie pety odkładać do banku, który mam aktualnie, to zajęłoby mi to około minimum 10 minut. I jeszcze, by były do tego mega duże lagi. Potem na sam koniec odcinka musiałbym je znowu z tego banku przerzucić do normalnego ekwipunku. Więc wydaje mi się, że chyba po prostu wolę, ażeby sobie po prostu tak wrzucać co jednego speedrana. Bo zobaczcie, że naprawdę mega dużo tego leci. No i teraz, jeszcze jak mamy speeda, to w ogóle szybciej możemy się przeteleportowywać od jednego owocu do drugiego owoca. I jeszcze szybciej to leci. W sumie nie wiem, ile jest takich owoców na serwer, chyba nie ma takiego. Górnego limitu Ale rainbowów tu nasypało, zobaczcie to Cztery rainbowy były w jednym miejscu No i pięknie, no i tak trzeba oczywiście żyć Tylko to bieganie to już zaczyna być powoli Uciążliwe widzowie Ten fantasy world zawsze był najgorszy do farmienia Właśnie tego typu rzeczy, no ale tutaj też Troszeczkę oczywiście owoców możemy sobie na No oczywiście dużo bardziej się opłaca farmić niż nie farmić no ale jest to najgorszy serwer według mnie do farmienia No chociaż z drugiej strony Nie musimy sobie nigdzie biegać, tak? Tylko schodzimy na tych małych mapach sobie oczywiście, proszę bardzo No i sobie tak niszczymy, jej jak będę już ze 20 tego spida, to naprawdę będzie to mega to mega ciężkie, żeby oponować w ogóle tą Formułę 1. W sumie to jeden Rainbow Owoc który mi się zrespi na fantazy, tak naprawdę rekompensuje mi cały czas poświęcony na tym Fantazy Warcie, dlatego chyba warto. I na następnym serwerze zmierzę sobie czas Ile czasu potrzebuję na to, żeby sobie właśnie Cały taki serwer wyczyścić, ponieważ tobie naprawdę mega ciekawi, ale podejrzewam, że nie całe 10 minut. Problem jest to, że moja Postać czasami się lubi wywrócić przez tą Ogromną prędkość, no ale naprawdę dobiega Ona jak widzicie dobiega szybko, nie? W sumie to według mnie Preston na te owoce powinien Zrobić jakiś limit, że na przykład stajemy Maksymalnie razy 5 koina, a potem to już Tam się tylko troszeczkę może dłużej czas będzie Wydłużał czy coś takiego, bo to jest zbyt op No bo na przykład aktualnie mam razy 11 damage, to jest naprawdę mega Dużo. Laka też ma plus 20, więc naprawdę mega sporo. Chyba najdłużej to się czeka, właśnie, aż wszystkie te coiny się zrespią po prostu na mapach, bo to naprawdę troszeczkę czasu, jak widzicie, zajmuje. No i jeszcze niestety pojedyncze pety sobie nie radzą z tymi skrzynkami ze względu na to, że po prostu, no jeszcze ten damage jest troszeczkę za mały, ale to już zobaczcie, na jakiej ja jestem w krainie, nie? Jajko mi się OBS coś zlagował. Ja ci kręcę. Ej, to się przestraszyłem, że to mi się przestaje nagrywać, no nie? No ale leci to naprawdę bardzo szybko. Okej, okay, ty tam jeszcze jabłka są, no to rozwala, i ile owoców się respi? No dobra, szkoda, że na tej ostatniej krajnie, no bo tutaj się troszeczkę długo rozwala. No i tam jeszcze kolejny pineapple. To możemy sobie tam wszystkie pety porzucić. I tutaj też możemy wszystkie. Tutaj też możemy wszystkie. No i tutaj też możemy wszystkie. No i dobra, cały serwer oczywiście jest zniszczony. Dlatego ja sobie shutdownuję. Ile co na kolejny? Tak się prezentuje mój wynik. No ale z tego co zauważyłem, jak mamy naprawdę mega dużo tych owoców. To po prostu to już tam się aż tak mega mocno po prostu nie kombi. No i zobaczymy, na przykład 11.08 spida Rozwalimy sobie jednego ananasa i dostaniemy 11.09, będzie, czy nawet nie? Jak widzicie, widzowie, to już nam nie daje jakoś mega, ale to mega dużo, czyli po prostu 500 owoców wypadałoby mieć. No i oczywiście sobie przelecę cały ten serwer jeszcze raz, nie ma najmniejszego problemu, ale w sumie dalej farmienie, to już tego aż tak bardzo się nie opłaca, no nie? Czyli ogólnie, widzowie, jeżeli chcecie sobie zbierać te owoce, to ja wam polecam je sobie dofarmić do stówki i potem już po prostu nie farmić, ponieważ potem, do no już tak jak widzicie, no nie dostaje jakoś tego mega dużo. Zobaczcie, no te leczniki tak naprawdę do no nie lecą w górę. No i bardzo serwer też chciałbym podziękować za wszystkie gifty oczywiście nikt macie na dole jeżeli chcielibyście coś wysłać i być na odcinku no i dobra widzowie cały również ten serwer udało mi się zczyścić zajęło mi to około 8 minut więc naprawdę szybko tak jak mówiłem wcześniej jeżeli chcecie sobie te owoski oczywiście farbić, to no to musicie widzowie serwis po prostu tak że farmiacie do 100 tych owoców no i dzięki temu po prostu macie praktycznie maksymalne bonusy no i w sumie to teraz prywatne serwery są jeszcze bardziej UP, ponieważ dzięki temu no ja jestem w stanie tak naprawdę se nafarmić to wszystko w 15 minut więc naprawdę mega w porządku No to teraz testujmy sobie jak się gra na takich bustach. Zacznijmy sobie od speeda Tutaj macie widzowie oczywiście moją jazdę na desce Która ma oczywiście trzy ogni. Jak widzicie jest ona z Hardcore Worldu Tak się właśnie w takim tempie o to jedzie Proszę bardzo No ze speedem razy 11.26 Lecimy sobie w takim tempie Czyli jakoś 4 razy szybciej Więc speed naprawdę jest mega odczuwalny Jeżeli chodzi o koiny No to chodźmy to sobie oczywiście sprawdzić Polećmy sobie standardowo No nie wiem powiedzmy na Cat Kingdom I porozwalajmy sobie troszeczkę jak widzicie z jednego takiego safeu dostaje naprawdę ogromne sumy. No i zaraz sobie oczywiście przejdziemy dalej. W to na samym starcie mogłem sobie zrobić oczywiście porównanie, jak to wygląda przed tymi owocami, no ale chyba to już pokazywałem. No i dobra, jesteśmy na Kawaj Temple i zobaczmy w jakim tempie zostanie rozwolona ta skrzynka. No i jak widzicie, leci ona naprawdę bardzo, ale to bardzo szybko. No i dostajemy 4.15 bez za jednego Tika, więc jak widzicie, naprawdę mega dużo. mam tylko 86 petów założone. No to co widzowie? Oczywiście skorzystajmy sobie z możliwości założenia. Sobie Ile tylko petów tak naprawdę pomieścimy w ekwipunku, Chociaż, no jak pewnie widzieliście po moich wcześniejszych odcinkach, to nie można zakładać wszystkich, ponieważ wtedy wywala z Robloxa. No ale tyle petów wydaje mi się, że możemy sobie oczywiście założyć, nie ma z tym problemu. No i jak widzicie, taki częścik leci naprawdę mega szybko, a jeszcze sobie załóżmy pety oczywiście za strękfem. No których też mamy naprawdę bardzo, tu bardzo dużo. No i wtedy te częste wszystkie powinny spadać naprawdę mega szybko. No i za niedługo sobie to zwalimy tego największego często Słuchajmy, to to by się naprawdę mega upacało na hardcore, dlatego pewnie sobie też pójdę na hardcora i na hardcorze sobie też tam się oczywiście pobawię, no nie? No i część, właśnie w tym momencie spada w takim tempie, no szybciej nie będzie, no ale jak oczywiście widzicie, no tich się tak naprawdę nie zmienił, cały czas mamy około tego 4b, ale ja nie mam tam praktycznie żadnych petów z kartem końcem piątką, no nie? Za rozwalenie takiego czesta, jak widzicie dostaniemy, ile dostajemy? 41b naprawdę mega spoko i rozwalaliśmy go, no nie wiem z minutę. No to teraz dojo, my kontra dojo, no i sprawdźmy jak 245 petów z fajnymi enchantami sobie z tym poradzi. Czekajcie, czy ja mam... Nie mam założonych petów z Teamworkiem No to chwila, moment Załóżmy sobie jeszcze wszystkie pety z Teamworkiem Ponieważ pety z Teamworkiem też, jak wiecie Przy takiej ilości naprawdę mega dużo dają No i zobaczymy, jak ten cały team Praktycznie 400 petów pojawi się sobie z tym dojo No dlaczego ten czyścik na dojo się nie respi? Halo? Jejku, tą postacią nie da się biegać w ogóle Naprawdę, widzę, temu, muszę sobie tak troszeczkę Zwalniać, zwalniać, zwalnia. No i fajnie by jakby ten czyścik się tutaj zrespił Bo ja bym go chciał rozwalić. Moja armia zwierzaków już na to tylko czeka. No nie, czy ja muszę zresetować serwer? No tylko jak zresetuję serwer, to mi się te wszystkie pyty oczywiście usuną. Jejku, no jaki skam, no nie. No nic, dobra, może się za chwilę zrespię, to teraz sobie znajdźmy jakąś kubkę z diamentami i zobaczymy, ile diamentów dostaniemy, bo mamy razy 21 diamenty. Cyk, proszę bardzo, kubka z diamentami. Wszystkie pyty się rzuciły i z jednej kubki, jak widzicie, dostaliśmy 20 tysięcy. Pewnie też bardzo dużo petów męczantek i z diamondsami i tak dalej. No ale gdybyśmy sobie Zwalili wszystkie takie kubki z diamentami, to naprawdę byłoby to mega, ale to mega dużo, jeżeli chodzi o diamenty, więc tak sobie też można farmić. Samo owoce też tam dają diamenty. No nie wiem, widzowie, no niestety, jak widzicie, no nie wiem, no po prostu, no nie wiem, no tragedia. Do co czy się nam nie chce tutaj zreśnić, no to sobie Pójdźmy jeszcze oczywiście na naszą pierwszą krainę, no, albo na April Foolsy sobie od razu pójdźmy. Idziemy sobie oczywiście do naszego tutaj składziku. Tak jest, proszę bardzo, nas tutaj składik. piszemy, znacznie standardowo pylysy, ale to już pewnie bardzo dobrze wiecie. Jesteśmy sobie tutaj, no i jestem. Ciekawe, jak tutaj będzie wyglądał drop. Dobra, metykale sobie też zdelejtujmy ponieważ zwykłych tutaj nie potrzebujemy metykalów. O, jeszcze sobie na wojdź. Ej, bo ja nie odpaliłem w ogóle na wojdzie tych boostów, bo to jeszcze wszystko razy trzy by mogło iść. Ja cię sudę, dobra, to czekajcie, chwilę, moment. Odpalmy sobie te wszystkie boosty na wojdzie. W ogóle, jak się dobra. Odpalmy sobie to na wojdzie, odpalmy sobie to na wojdzie. Odpalmy też sobie to, jak się biega na wojdzie. Ja zobaczcie, jakie są. Ej, czy jestem w stanie całego wojda, przeskoczyć? czekajcie. W Płaszczy, jaki skok, a ja byłbym w stanie całego Wojda przeskoczyć z tym speedem tym speedem byłbym w stanie widzowie przeskoczyć sobie calusieńkiego Wojda. Tylko nie wiem, czy uda mi się to tak trafić. Dobra, czekajcie. Rozpęd, rozpęd i skok. Patrzcie to. Praktycznie przeskoczyłem całego Wojda. Ja cię kręcę. Więc to prawdy bardzo śmieszna mechanika. Mam nadzieję, że ona z nami w sumie zostaje do końca gry. A, no tak. Tutaj muszę sobie oczywiście napisać po raz kolejny pylesy. i trzeba pisać open pylesy, tylko samo pylesy. No i lecimy. Otwieranie. A, nie mogę otwierać je, jak ze względu na to, że mam full inventory. No dobra, to sobie pozbędziemy się trochę petu. Zanim Z z ostatniej krainy tutaj to moja postać Się dwa razy wywróciła To no, naprawdę jest to mega uciążliwe już Dobra, osiem petów oczywiście wrzucamy do skrzynki Do naszego banku, żebyśmy oczywiście mieli tych petów i tak nie używałem Dobra, trzecie wyjście do dojo, może teraz się akurat uda No i gdzie jest ten chest? Czekajcie, no otwórzmy sobie, no nie wiem, na przykład Tego jajko, może wtedy się pojawi ten chest. To no, nie wiem, mam taką nadzieję, no i się nie pojawił Jejku, to dojo jest tak Zbagowane, no dobra, to sobie jeszcze raz Możemy rozwalić rzeczywiście tego naszego cześcika No i zobaczymy w jakim tempie on jeszcze Teraz spłynie. I zobaczcie, jak to tak naprawdę wygląda. No, jak to leci? Do no, solo tak naprawdę gonićciemy. Do no, solo gonićciemy w jakieś 20-30 sekund. No i mam założonych tylko i wyłącznie 383 pety, ze względu na to, że nie mogę wykorzystywać w pełni Game Passa, bo wywala z Robloxa. Więc tutaj naprawdę mega w porządku. No i dobra, no to teraz lecimy z Openingiem tych oto tutaj jajek i zobaczmy, jak ono to będzie wyglądało. No, oczywiście legendarki, same, tak. Postojmy tutaj za 2-3 minuty. No i zobaczymy, czy w te 2-3 minuty dostaniemy huge, ale tak szczerze, tego laka. To ja widzę, nie widzę. Jeżeli widzę naprawdę mega szybciej rozwalanie damage'a, jeżeli widzę naprawdę mega szybsze zarabianie coinów, jeżeli naprawdę widzę tego speeda i szybsze zarabianie diamentów, to jeżeli chodzi o tego laka, no to ja go po prostu widzę, nie widzę. To czy mam tak naprawdę to plus 20 laka, czy tam ile jest, czy jeżeli nie mam tego laka, to tutaj u mnie dużej różnicy to nie robi. No wiadomo, lecił mi bardzo dużo legendarek, ale bez tego mogliście zobaczyć, czy to na live, czy to na moich odcinkach, że też mi leciało tego naprawdę bardzo dużo. A tych myfikalów leci bardzo mało, dlatego ten lak według mnie to jest jakiś troszeczkę pić, chyba że naprawdę to plus 21 laka like, to jest naprawdę niewiele, jest na to, to szansa. No dobra, to polećmy sobie oczywiście na hardcore i na kartkorze sobie oczywiście też to potestujemy. Załóżmy sobie moje wszystkie pety, które mają jakiś enchant z kartem No Tylko czekajcie, tradingi sobie oczywiście powyłączamy. Tak jest, proszę bardzo, oczywiście załóżmy je sobie, bo one są naprawdę tej mega ale te mega potrzebne. Nawet jak mają enchant karton coins 1, to tutaj naprawdę może mega pomóc. No tylko to panda coś się nie chce założyć. Halo, załóżcie tą pandą. O, założyła się. Dobra, do banku sobie oczywiście wrzućmy troszeczkę tych petów, które nie mają tych enchantów, oczywiście karton końca. No i co, już mi wali Robloxa, do nie gadajcie, że już mi wywali Robloxa, no. No to czekajcie, ja wyjdę i wejdę sobie, oczywiście tylko sobie wszystkie te pety poprzerzucam już do ekwipunku. O nie, jednak się udało, okej, okay, czyli się jednak odlagowało, fajnie. Dobra, no i możemy sobie zabrać oczywiście te wszystkie pyciki, które tutaj mają te enchanty. Kurczę, tak szczerze mam nadzieję, że nie mam ich jakoś mega dużo. Czy mam ich ponad 50? Dobra, mam ich ponad 50. No ale te ścinki pet simulatora to jest po prostu coś cudownego, nie? No no i dobra widzowie, jak wiecie, mam już tutaj naprawdę mega dużo tutaj pecików. Zobaczcie jak to się prezentuje. No i teraz jeszcze pozakładam sobie te wszystkie pyty, które mają oczywiście Enchanted Teamwork, No no troszeczkę tutaj zlagujemy, no, ale los no, trudno. Trudno, widzowie, no to no, już, no troszeczkę tego kartkera polagujemy, zobaczcie, ile będę miał tych petów założonych. Oczywiście nie zakładam tych czas breakerów chyba. Tylko problem na hardkorze będzie to, że Ja na hardkorze nie mam niestety tego metykal'a 120 k mogłem go w sobie kupić Za 40 miliardów, ale nie pomyślałem Więc przepraszam najmocniej, więc tutaj Jeszcze z mojego banku będę sobie oczywiście Musiał wyciągnąć, jejku, ja, ta postać się Mnie nie słucha w pewnych momentach Tutaj mam oczywiście tego loga tego, że Bez szajni 50Q, no okej, okay, wyciągnijmy go Sobie, ponieważ on naprawdę tutaj może mega Dużo dać, no i dobra, jesteśmy dlatego na, na hardkorze sobie oczywiście też przetestujmy Lecimy sobie na Kawaii World, od razu na Kawaii Tempu Czy to w ogóle było widzę jak w, warta zawodu No i jest też dojo chest, dlatego tutaj go sobie Oczywiście postarajmy się, oczywiście tutaj go nie rozwalimy no ale zobaczymy, w ogóle zobaczcie jakim tempie on na spada No i ile dostaniemy na tika, bo to jest naprawdę Mega ważne, ile tutaj dostaniemy za tika Proszę, żeby jakoś mega dużo 7 miliardów na kartkorzy Widzowie, 7 miliardów Koinów na kartkorzy Na jednego tika to jest naprawdę bardzo dużo To jest naprawdę bardzo warte do dofarmić te owoce, ale oczywiście tylko do stówki A żeby za darmo wygrać go Golden Huge roku, musicie stawić subskrypcję z w tym kanale, łapkę w górę pod tym odcinkiem, a w komentarzu napisać słowo owoc oraz wasz nickname z Robloxa. Losowanie będzie za około 3 dni, dlatego naprawdę bardzo warto jest się spieszyć, zapraszać no i przede wszystkim brać cię w konkursach. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, sięmano, pa papa.